Lotnisko Oksywie. Rok 2008. Rządowy Jak-40 przygotowuje się do lotu do Warszawy. Pasażerem ma być minister obrony Bogdan Klich. W pewnej chwili załoga odbiera informację, że pogoda nad Warszawą uległa załamaniu. Pilot informuje ministra, że lot nie może się odbyć. Minister przyjmuje to ze zrozumieniem. Generał Błasik sprawdza pogodę na własną rękę.
Generał Błasik wręczył mi telefon z połączeniem z dyżurnym meteorologiem. Usłyszałem, że jeśli wystartuję w ciągu 10 minut, to mam szansę trafić na dziurę i przebić się przez wał burzowy. Po wysłuchaniu tej informacji ponownie zameldowałem, że nie mogę wykonać lotu. Tę sytuację odebrałem jako nacisk, choć generał nie wydawał mi poleceń wprost.
To zeznania pilota, do których dotarła Panorama.
Świadkowie mogą bardzo różne rzeczy opowiadać.
I opowiadają, bo prokuratorów szczególnie interesują relacje generała z załogami rządowych samolotów, bo to relacje specyficzne.
Awans człowieka, przyszłość zawodowa, kariera zależy właśnie od opinii przełożonego. I na chwilę, kiedy emocje biorą górę, a nie zdrowy rozsądek, może człowiek tak sobie wyliczyć, że mu się bardziej opłaca jednak być lojalnym wobec przełożonego niż wobec ostrzeżeń samolotu.
Albo ktoś się na to godzi i jest żołnierzem, ma z tego też pewne korzyści, mniejsze lub większe, albo mu na to nie pasuje, no i odchodzi z tego wojska, więc trudno, żeby dowódca nie wymagał tego.
Ale to nie jedyny incydent, do jakiego miało dojść z szefem sił powietrznych na pokładzie.
Pod koniec marca 2010 roku wykonywaliśmy lot treningowy z generałem Błasikiem do Poznania. Podejście do lądowania odbyło się w warunkach opadu lekkiego śniegu według przyrządów z użyciem ILS, ale po wylądowaniu końcówka dobiegu odbyła się w silnej śnieżycy.
Świadkowie mówią, że samolot miał wypaść z pasa i tylko cudem się nie rozbił. Ale tak mówią tylko ci, którzy w wojsku już nie pracują.
Z rozmów choćby z pilotem, który wtedy dowodził statkiem powietrznym, okazywało się, że w ogóle taka sytuacja nie miała miejsca i samolot lądował zgodnie z wszystkimi normami, zgodnie z warunkami pogodowymi.
Oficjalnie mobbing i naciski w armii nie istnieją. Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że nowy szef sił powietrznych zalecił, by w czasie szkolenia pilotów odbywały się także zajęcia z asertywności, tak by pilot nie miał wątpliwości, kto rządzi na pokładzie. Radosław Masłowski, Panorama.